Według mnie najlepszym rozwiązaniem byłby trycholog, który współpracuje z dermatologiem i dermatolog, który współpracuje z trychologiem. Dlatego, że wypadanie włosów po urodzeniu dziecka jest fizjologiczne u większości kobiet, jest czymś naturalnym i nie da się zahamować tych włosów, które już zaczęły nam wypadać. Wynika to z tego, że w trakcie ciąży ze względu na progesteron i estradiol wasze włosy wszystkie przechodzą w fazę anagenu, czyli tego życia. One po prostu nie wypadają. I w momencie, kiedy rodzicie dziecko, między innymi z tego powodu, że podnosi się poziom prolaktyny po to, żeby wytworzyć w gruczołach mlekowych mleko do karmienia maluszka, niestety, ale spadają te hormony, które utrzymują nasze włosy w fazie anagenu. Wzrasta hormon, który potęguje wypadanie włosów, czyli prolaktyna, plus fizjologia wraca delikatnie do normy powolutku i te włosy naturalnie zaczynają Wam wypadać. Oczywiście zdarzają się sytuacje, w których to Twoje wypadanie poporodowe jest dużo bardziej intensywne i dzieje się tak bardzo często, kiedy Ty już w ciąży miałaś ogromne problemy z niedoborami. Wtedy zobacz, rodzisz dziecko, nieprzespane noce, stres, nierównowaga hormonalna, niedobory żywieniowe, które były wcześniej i te włosy faktycznie mogą wypadać Ci jeszcze bardziej intensywnie niż normalnie by wypadały, gdyby chodziło tylko i wyłącznie o fizjologię Twojego organizmu. Wtedy warto by było też skonsultować się z Twoim lekarzem, bo sam trycholog może nie mieć narzędzi do tego, żeby uzupełnić tak duże niedobory, bądź dalej te niedobory kontrolować. Okres po porodzie plus karmienie maleństwa to jest bardzo wyjątkowy czas w życiu kobiety i tutaj trzeba dość intensywnie posprawdzać pewne parametry, ale na tyle, żeby nie przeciążać siebie jeszcze dodatkowymi obowiązkami, które miałyby za zadanie pomóc Ci w zahamowaniu wypadania włosów. Do mojego gabinetu przychodzi sporo dziewczyn, które są dopiero co po urodzeniu maleństwa i są przerażone ilością włosów, które im wypadają, więc moim zadaniem w pierwszej kolejności jest uzmysłowienie i wyjaśnienie im, jaki jest mechanizm utraty włosów po urodzeniu maleństwa. Analizuję ich wyniki badań i wysyłam do ich lekarza prowadzącego, jeżeli zauważę, że cokolwiek tam mogłoby mnie zaniepokoić, bądź jej lekarza, ale też tłumaczę, że bardzo często po urodzeniu dziecka macie zapalenie tarczycy poporodowe, takie udawane troszeczkę Hashimoto i ważne jest wtedy, żeby skupić się na wyciszeniu układu immunologicznego na tyle, na ile karmienie bądź wasza sytuacja codzienna Wam pozwala, żeby faktycznie ta jednostka chorobowa nie poszła dalej, nie rozwinęła się, a jest to też czynnik, który bardzo silnie wpływa na wypadanie włosów. Jeśli Twoje wyniki badań są w normie, Ty jesteś względnie wyspana i wypoczęta oraz cieszysz się z tego, że Twoje maleństwo jest już obok Ciebie, To prawdopodobnie masz do czynienia tylko z wypadaniem poporodowym i to jest dobra wiadomość. Wtedy ja jako trycholog wchodzę z pielęgnacją skóry głowy, oczyszczam ją, nawilżam, stymuluję i tu też bardzo ważne jest to, że dobieramy preparaty dla tych kobiet, które karmią i dla tych, które nie karmią, bo te, które karmią, nie mogą stosować wszystkich produktów, jakie są dostępne na rynku. To samo dotyczy suplementacji. Dobieram ją stricte pod te kobiety, które karmią i te, które nie karmią. Dlatego jeżeli masz problem z wypadaniem włosów i skórą głowy po urodzeniu maleństwa, nie możesz sobie z tym poradzić już od dłuższego czasu, chciałabyś zastymulować jeszcze szybciej włosy do tego, żeby odrastały po tym, jak fizjologicznie Ci wypadły, zapraszam Cię serdecznie na konsultację.